Cześć, z tej strony Jan Braatz, a to jest kanał BizPlanner.pl o dotacjach i biznesie. Dzisiaj chciałbym się podzielić z Wami trzema cennymi poradami, które myślę, że ułatwią Wam przygotowanie wniosku o dofinansowanie z Urzędu Pracy. Sam wniosek o dofinansowanie z Urzędu Pracy to dokumentacja rzędu 25-40 stron w zależności od Urzędu Pracy. Oprócz tego osoby, które zainteresowane są samodzielnym przygotowaniem wniosku, muszą przebrnąć przez regulamin danego Urzędu Pracy. Jest to kolejne 20-30 stron. I w jaki sposób ułatwić sobie tą pracę, uporządkować ją tak, żeby wielogodzinne przygotowania dokumentacji, wniosku, biznesplanu czy kopiowania kwalifikacji, które posiadasz, nie poszły na marne. Dzisiaj podzielę się z Wami trzema cennymi poradami, które na pewno usystematyzują ten proces i pomogą łatwiej przygotować całą dokumentację. Pomagamy setkom klientów rocznie w uzyskaniu dofinansowania, między innymi z Urzędu Pracy. Przeanalizowaliśmy wiele przypadków i dzisiaj chciałbym się podzielić z Wami naszymi przemyśleniami na temat całego procesu zdobywania dofinansowania z Urzędu Pracy. Przede wszystkim, jeżeli osoby samodzielnie przygotowywują dokumenty, często szukają różnego rodzaju porad na forach, wymieniając się doświadczeniami z innymi osobami, które będą ubiegały się o dofinansowanie. Jednak niestety nie wszyscy są świadomi tego, że urzędy pracy nie mają jednolitego druku wniosku o dofinansowanie, nie mają tych samych wymogów dokumentacyjnych, a przede wszystkim różnią się samym regulaminem ubiegania się o dofinansowanie z Urzędu Pracy. Tak jak w jednym urzędzie pracy niektóre zapisy są bardziej liberalne, w niektórych mogą być bardziej restrykcyjne. To wiąże się z pewnymi problemami w uzyskiwaniu dofinansowań na terenie całego kraju. Przygotowywując się o dofinansowanie z Urzędu Pracy, musisz w pierwszej kolejności zastosować się do poleceń, które wynikają z samego wniosku, ale także do przepisów regulaminu z Urzędu Pracy. Zacznijmy od wymogów, jakie trzeba spełnić, żeby móc w ogóle ubiegać się o dofinansowanie z Urzędu Pracy. Żeby złożyć wniosek, który nie zostanie od razu odrzucony, w pierwszej kolejności musisz spełniać określone kryteria. Po pierwsze, być osobą, która jest zarejestrowana w Urzędzie Pracy. Po drugie, nigdy nie skorzystałeś z dofinansowania z Urzędu Pracy wcześniej nie będziesz prowadził działalności gospodarczej, która będzie zbieżna z działalnością najbliższej rodziny, w szczególności małżonka. Nie prowadziłeś działalności gospodarczej na 12 miesięcy przed złożeniem wniosku o dofinansowanie. Jeżeli spełnisz te startowe kryteria, możesz złożyć wniosek o dofinansowanie. I od tego momentu moje rady na pewno Ci się przydadzą w przygotowywaniu samodzielnym wniosku o dofinansowanie z Urzędu Pracy. Pierwsza porada, która na pewno usystematyzuje Twoją pracę związaną z wnioskiem o dofinansowanie, to sprawdzenie, czy Twoja działalność gospodarcza może być dofinansowana z dotacji z Urzędu Pracy. Chodzi tutaj o kod PKD. I oczywiście wśród zabronionych w finansowaniu działalności gospodarczych przeważnie są takie jak działalność handlu obwoźnego, handel substancji, handel psychotropami, prowadzenie lombardów czy salonów gier hazardowych. Natomiast może zdarzyć się tak, że akurat Twój urząd pracy do wykluczonych działalności gospodarczych doda jeszcze kilka kodów PKD. I oczywiście tak jak do poprzednio wymienionych typów działalności gospodarczych nie będziesz miał wątpliwości, tak czasami Urząd Pracy może wprowadzić dodatkowe ograniczenia. Na przykład w Gdańsku nie sfinansujesz działalności taksówkarskiej. Często wykluczenia mogą dotyczyć niektórych form mobilnych lub form, do których będą wymagane dodatkowe pozwolenia. Dlatego w pierwszej kolejności, zanim zaczniesz przygotowywać wniosek i całą dokumentację, sprawdź w regulaminie, jakie typy działalności i jakie profile działalności są wykluczone z dofinansowania. Kolejna cenna porada, która także pozwoli Ci usystematyzować cały proces ubiegania się o dofinansowanie i przygotowania dokumentacji, dotyczy sprawdzenia kwalifikowalności wydatków, które planujesz ponieść. W większości przypadków urzędy pracy wprowadzają pewne ograniczenia i limity dotyczące określonych kategorii wydatków. Natomiast w niektórych urzędach pracy te normy mogą być bardziej restrykcyjne. Z reguły środki trwałe możesz sfinansować do 100%, materiały, towary do handlu między 20 a 40% w zależności od urzędu pracy. Natomiast mogą zdarzyć się pewne ograniczenia środków. Szczególnym wypadkiem, który spotykamy często w urzędach pracy, są ograniczenia lub limity dotyczące zakupu środka transportu. Może tak się zdarzyć, że Twój urząd pracy w ogóle nie będzie finansował samochodów lub wprowadzi pewne limity. To samo dotyczy się zakupu telefonów komórkowych, gdzie częstym limitem jest przedział między 1000 a 2000 zł, a także zestawów komputerowych. I co w wypadku, jeżeli taki limit zostanie nałożony na środki, które zostanie nałożony na środki trwałe, które zamierzasz sfinansować. Jedną z możliwości oczywiście będzie napisanie osobnego odwołania, prośbę o indywidualną zgodę na zakup takiego środka trwałego. Oczywiście także pomagamy naszym klientom przygotować takie dokumenty, natomiast zasadą jest, że możemy wprowadzić taki dodatkowy dokument tylko w przypadku, jeżeli wprowadzone zostało ograniczenie procentowe lub limit kwotowy na dany środek trwały. Jeżeli Urząd Pracy zakazuje zakupu na przykład samochodu, to takie odwołanie i prośba o indywidualną decyzję nie przejdą. Dlatego zanim zaczniesz też przygotowywać wniosek o dofinansowanie, przeanalizuj te rzeczy, które potrzebujesz sfinansować z dotacji, do zapisów regulaminu, w którym znajdziesz koszty, które są dopuszczone. Być może będziesz musiał zmodyfikować swoją listę zakupową, albo okaże się, że dofinansowanie z Urzędu Pracy nie jest właściwą formą dla Ciebie. Kolejną cenną poradą, którą warto uwzględnić i zastosować przy samodzielnym ubieganiu się o dofinansowanie, jest analiza zabezpieczeń dopuszczonych przez Urząd Pracy. Wśród typowych zabezpieczeń znajdziemy takie pozycje jak weksel z poręczeniem wekslowym, samoporęczenie osób fizycznych, blokadę środków na rachunku czy akt o poddaniu się egzekucji. Natomiast często zdarza się, że urzędy zawężają te wcześniej wymienione przeze mnie formy zabezpieczeń do tylko dwóch, czasami trzech. Możesz także natrafić w regulaminie na pewne dodatkowe punkty, które otrzymasz za wskazaną formę zabezpieczenia. Warto się przygotować i dokładnie przeczytać, jakie dodatkowe dokumenty będziesz musiał złożyć łącznie z wnioskiem o dofinansowanie. Dodatkową kwestią, na którą musisz zwrócić uwagę, to wysokość zabezpieczenia. Jest ona istotna w przypadku weksli z poręczeniem oraz samych poręczeń. Kwota, jaką muszą osiągać poręczyciele, różni się w zależności od powiatu. Z reguły oscyluje w okolicach minimalnego wynagrodzenia, natomiast może zdarzyć się z takimi przypadkami, gdzie Urząd Pracy będzie wymagał 120 lub 130% tej kwoty. Kolejną ważną rzeczą jest sprawdzenie, ilu poręczycieli musisz przedstawić we wniosku. W niektórych urzędach może tak zdarzyć się, że będzie wystarczała tylko jedna osoba w przypadku wyboru weksla z poręczeniem wekslowym. Natomiast co do zasady, większość urzędów wymaga co najmniej dwóch poręczycieli.
Dlatego dobrze sprawdź zapisy regulaminu, żeby przygotować się także pod kątem złożenia odpowiednich dokumentów, które potwierdzą wybór formy zabezpieczenia. Która z tych trzech wymienionych przeze mnie porad jest według Ciebie najcenniejsza? Daj znać w komentarzu, podziel się swoją opinią także na temat tego odcinka. Będę wdzięczny za polajkowanie i subskrypcję naszego kanału. Im więcej takich czynności, tym do szerszego grona trafimy i będziemy w stanie pomóc większej liczbie osób. Z tej strony Jan Braatz, a to był kanał BizPlanner.pl. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!